Witam serdecznie po trochę dłuższej nieobecności, ale niestety praca, praca, jeszcze raz praca, dodatkowo wystawy, więc troszkę mi tu zeszło. Jak mamy aktualnie, co my tutaj mamy, jak to wygląda na chwilę obecną. Na chwilę obecną jesteśmy już w pełni przygotowań do sezonu. Tak jak widzimy tutaj, samczyki już mają celki poobierane. Niemal wszystkie, niektóre będą musiały troszkę być zmuszane, ale myślę, że jak pójdą w pary, to będzie już cacy. Nawet tak jak widzimy, z porządkami też nie jest za dobrze, troszkę na bakier, ale dzisiaj przy sobocie może się uda. Więc w miarę tu już mamy poogarniane i co najważniejsze, zaczynam ruszać z próbnymi parowaniami, bo najwyższa pora. Parować ptaki w tym roku lotowe zamierzam w granicach 18-19 lutego. Wcześniej parowałem nieraz ciut wcześniej, w zeszłym roku tak było podobnie i wyszło to fajnie, że w granicach pierwszego lotu próbnego są już odsadzone młode, gołębie są rozsadzone i już w pełni trenujemy. Wiadomo, ja na chwilę obecną nastawiam się głównie na kategorię A, kategoria B. Chociaż ta B to jest, mówię, tam ma już swoich specjalistów u nas, gdzie te loty 500 km naprawdę chłopaki ogarniają. Ja głównie kategoria A i w tym roku może to źle, że się trochę nastawiam, ale planuję bardzo kategorie roczne. Jest tych roczniaczków 30. Całkiem fajnie się pokazywały, coś pokazały na młode. Już staram się, żeby dbać o nie jak najbardziej. Fajnie obierają cele, roczniaki naprawdę teraz tutaj bardzo fajnie sobie buszują. Aktualnie cele mają tak pozamykane niemalże, bo troszkę było problemów z walkami o te półki, teraz trochę łatwiej mają je bronić. Trudniej wlecieć, ale łatwiej bronić. Myślę, że jak mówię, zacznę próbne parowania, jeszcze bardziej się w tych swoich celach zaczną oswajać. Mamy w tej chwili, tak jak mówiłem, 18, czyli jakiś miesiąc mamy do parowania. Planuję minimum 5-6 razy zrobić próbne parowanie. Różnie, czasem to bywa, że 2 godzinki, czasem bywa tak, że do rana siedzą razem. No, chodzi o to, żeby później przy przyłączeniu w pary już tego 18 one już były połączone, żeby nie było problemów. I wiadomo, jak najszybciej, żeby jak najrówniej zniosły jajka. Przez ostatnie lata w miarę mi się to udaje. W zeszłym roku to w ogóle była petarda, bo w 5 dni wszystkie łącznie z późnymi samicami z rozpłodu, więc było naprawdę super.
Na chwilę obecną gołębnik wdów, z racji tego, że już wszystkie samczyki są tutaj, gołębnik wdów jest pusty. Jest tylko do wyczyszczenia i do dezynfekcji. Samice aktualnie przeniesione są do gołębnika młodych. Tam już sobie zapoznały się z gołębnikiem. Aktualnie przeszły tutaj. Tu też szkoda pokazywać podłogi. Tu sobie teraz siedzą, mają trochę więcej miejsca, odpoczywają, przygotowują się do lęgów. O, tutaj mamy między innymi naszą pstrą, która troszeczkę pojeździła po Polsce, odwiedziła wystawę ogólnopolską. Nawet fajnie, nawet lepszy miała wynik tutaj na ogólnopolskiej w standardzie, pomimo że pojechała w sporcie, no ale na to możemy patrzeć. Była to lepiej oceniona, aczkolwiek ma ewidentne wady na dwóch lotkach, więc tutaj nie mogło być szału. Samiczki czekają. W tej chwili co jeszcze? Co jeszcze jest teraz w planach? Od poniedziałku ruszamy z odrobaczaniem. Więc odrobaczanie teraz 3 dni. 3 dni odrobaczania, później szybka odbudowa, wiadomo, probiotyki, te sprawy, odbudujemy florę, po czym w następnym tygodniu praktycznie jedyna kuracja, jaką robię, czyli kuracja na tricho. Praktycznie tylko to robię przez cały sezon. Nie robię żadnych kuracji na drogi oddechowe i tak dalej, chyba że faktycznie coś się dzieje, aczkolwiek na razie nie muszę. Więc będzie jeszcze kuracja na tricho. Po czym co? Po czym mamy kolejne 3 dni odbudowy, probiotyki i przechodzimy na witaminę E. Też bardzo prosty środek, bardzo duża ilość witaminy E, która pomaga w układzie rozrodczym, czyli no, nie ukrywam, że od 2 lat właśnie jak zdarza się 1, 2, 3 czyste jajka, to jest tyle. Dzięki temu też w miarę równo znoszą. Robię im takie coś do wody przez 2 tygodnie przed łączeniem w pary i wiadomo, wówczas zwiększymy, wprowadzimy lada chwila karmę już w połowie rozpłodową. Aktualnie są już miesiąc, nie, 3 tygodnie na samym jęczmieniu. Mają taką dietkę 3-tygodniową, to jedyny okres w roku, kiedy to stosuję, żeby trochę zapomniały o tej lepszej karmie. Nie ma mrozów, więc nie trzeba za bardzo im tego nic dodawać. Wiadomo, reszta suplementacja jak najbardziej.
Nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale ja to mówię, a to dostają siarę, a to dostają, wiadomo, minerały, a to dostają jakiś olej na karmę od czasu do czasu, a to dostają probiotyk raz w tygodniu. Takie zwykłe podstawy, to co stosuję przez cały rok. Nic jakiegoś nadzwyczajnego. Dostają minimum raz w tygodniu propolis, żeby też je troszeczkę wzmacniał. I poza tym nic więcej. W spokoju odpoczywają. Przede wszystkim, mówię, tak jak widzę, zdrowie jest. Po szczepieniu problemów nie było. Szczepione mykosalmowirem. Szczepionka raczej mocna. Nie było żadnych, żadnych problemów. Gołąbki są w bardzo fajnym zdrowiu, żywe. Odchody idealne, więc naprawdę nie ma co narzekać. Co tak mówię, do wody, no to wiadomo, Avidress, ale też nie cały czas. Teraz mają troszeczkę taki odpoczynek od tych środków. Dostają co jakiś czas, żeby nie było to, że cały czas muszę jechać cały sezon na tym. Nie, nie, nie. Tak jak u młodych w zeszłym roku preferowałem Avidress cały rok, cały czas i w tym roku spróbuję po raz kolejny. Bo faktycznie, jeżeli to jest ta metoda, która pomaga na chorobę gołębi młodych, to byłoby super. W tamtym roku się udało, miejmy nadzieję, że teraz również. Ale to zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu. Na chwilę obecną co? Tak to u mnie mniej więcej wygląda. Szykujemy się. Już chodzę, już cały czas. Już człowiek marzy o tym, żeby był luty. Już marzy, żeby je łączyć. Plan lotów już jest przeglądany, już jest wszystko ustalane. Tak to już jest. Zaczyna się styczeń. Zaczynają się już nowe plany. Jak ma to wszystko wyglądać, jak mają wyglądać pary. Jeszcze co jakiś czas coś zmieniam. Bo nie ukrywam, że po gołębiach lotowych również wypuszczam, więc też mi zależy, jak mają być łączone. Zobaczymy. Już jest coraz bliżej, już zaczynamy żyć. Tu chłopaki już też w oddziale słyszę, już młode, obrączkowane, już no fajnie, fajnie. Naprawdę widać, że wszyscy idą do przodu. Teraz tylko z nimi jakoś próbować wygrać. Z zimówkami. Ja kiedyś próbowałem raz. U mnie osobiście to nie wypaliło. Ale też mówię, no, ograniczone mam pole, jeśli chodzi o gołębnik, a założenie mam jasne i proste. Nic więcej nie będzie dobudowane. Ma być to dla mnie hobby. Jeżeli jest jakieś hobby z wynikami, tym bardziej mnie to cieszy, ale nie nastawiam się na to, żeby nie wiadomo jak mocno, że tak powiem, zastawić sobie całego całego podwóreczka i żeby to sprawiało mi frajdę, a nie żebym tutaj się rozbudowywał nie wiadomo jak mocno. Jest ograniczone, w tej chwili też już mi się to bardzo podoba. Gołębie rozpłodowe są u taty, on sobie przy nich pracuje, on ma z tego wielką frajdę. Ja mam teraz, mówię, 3 przedziały młodych dla wdowców i dla wdów i dla mnie jest to zupełnie wystarczające. Tata sobie hoduje młode, te młode później tu przyjadą. Też tam mówię, jego, moje, mamy tam podzielone, mój rozpłód, jego rozpłód. Moich jest 10 par, jego jest 10 par. Moje będą puszczane na równi tutaj z lotnikami, bo część jajek sobie na pewno zabiorę i przywiozę tutaj, bo nie po wszystkich wypuszczam. A tata, on ma swoją wizję, on troszeczkę później puści w pary, na początku marca. Nie chce się spieszyć, też to rozumiem jak najbardziej. Bo jednak luty to różnie bywa z pogodami. Na chwilę obecną nie mamy w ogóle zimy. I jestem w ogóle, zastanawiam się, czy w ogóle będzie, no ale zobaczymy. Dla gołębi na pewno jest to lepiej, bo mają święty spokój, nie mają takich ciężkich okresów zimowych, ciężkich mrozów. Oby tylko nie spowodowało to jakichś kumulacji, jeśli chodzi o jakieś choroby. Mam nadzieję, że nie. Chociaż mówię, brak wody, brak śniegu, brak deszczu też powoduje, że znając życie będziemy cierpieć na suszę. Ale oby nie, oby jeszcze popadało. Może się to uda. Tyle na dziś, bo to mówię, nie ma co tu się dużo rozwodzić. Będę się starał dawać relacje o wiele częściej. Jak to u mnie wygląda, jak wyglądają próbne parowania, później parowanie już to konkretne, jak mniej więcej te pary będą wyglądać, kiedy zacznę trenować. Trenowanie to jeszcze późno. Moje ptaki na dwór będą wypuszczane dopiero jak będą miały młode. Nie są wypuszczane w ogóle na jajkach, ani broń Boże w okresie jak są na jakimś pędzeniu, bo tutaj w mojej okolicy, gdzie są same lasy, to tutaj byłoby bardzo ciekawie i tak, i tak, znając życie. Coś mi Jasiu na wiosnę zabierze, no ale to taki już, taki żywot, taki sport. Przyzwyczaiłem się do nich. Przy okazji bardzo dobrze mi rozlatują ptaki na wiosnę, więc czasem trzeba się z naturą też pogodzić. Tak to już u nas wygląda, taki nasz sport. Dzięki wielkie, jeżeli chciało Wam się tego wysłuchać. Szacun, <laughs> że słuchacie takiego głupiego gadania, bo czasem tak o sobie mówię, że siedzę i gadam głupoty. Jeżeli Wam się podoba, macie ochotę następne filmiki śledzić i jak to będzie wyglądało u nas w sezonie już niedługo, zostawcie suba, zostawcie dzwoneczek i łapkę w górę, jeśli się podobało. Dzięki wielkie, pozdrawiam, dobry lot.